Siódmego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku, Kuala Lumpur, stolica Malezji. Ivana Smit, dziewiętnastoletnia holenderska modelka, została znaleziona martwa na szóstym piętrze luksusowego kompleksu apartamentowego. Spadła z dwudziestego piętra, czyli czternastu kondygnacji, około czterdziestu dwóch metrów w dół, całkowicie naga, ze skrzyżowanymi ramionami na piersi, w pozycji, która przeczy logice przypadkowego upadku. To, co początkowo wyglądało na tragiczny wypadek, bardzo szybko zamieniło się w mroczną zagadkę z udziałem amerykańskiego małżeństwa, dzikich imprez i nieustannej, siedmioletniej walki o sprawiedliwość. Ivana Esther Smit przyszła na świat trzynastego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w miejscowości Sittard, liczącej blisko czterdzieści tysięcy mieszkańców w prowincji Limburg. Była najmłodszym dzieckiem w rodzinie, z czternastoletnią różnicą wieku dzielącą ją od starszego brata Freda. Miała mieszane korzenie, holenderskie oraz indonezyjsko-chińskie. Dorastała w kochającym, ale zdyscyplinowanym domu, ukształtowanym przez jej rodziców, Marcela i Jan Verstappen, którzy prowadzili komis samochodowy. Kiedy Ivana miała zaledwie trzy lata, czyli w dwa tysiące drugim roku, jej dziadkowie ze strony matki, do których była przywiązana, przeprowadzili się do Penang, miasta na wyspie o tej samej nazwie w Malezji. Rozłąka była dla małej Ivany druzgocąca. Dziewczynka odmówiła jedzenia, dopóki nie pozwolono jej mieszkać z dziadkami. Zdeterminowana, ostatecznie przeprowadziła się do Penang, gdzie to właśnie dziadkowie ją wychowywali. Tam uczęszczała do szkoły, od przedszkola po liceum, które ukończyła w wieku szesnastu lat, czyli rok wcześniej niż większość jej rówieśników. Była biegła w czterech językach: niderlandzkim, angielskim, mandaryńskim i malajskim. Grała na gitarze i pianinie, posiadała czarny pas taekwondo. Jednak miała jedno wielkie marzenie – zostać międzynarodową top modelką. W wieku trzynastu lat postawiła pierwsze kroki w modelingu. Mając piętnaście lat zajęła drugie miejsce w konkursie Supermodel Search Malaysia, co było przełomem w jej karierze. Miała około stu osiemdziesięciu centymetrów wzrostu, wygląd i determinację, by błyszczeć. W roku dwa tysiące czternastym wystąpiła w konkursie Face of Beauty International na Tajwanie, gdzie razem z Miss Szwecji nagrała życzenia halloweenowe dla fanów. Hej ludzie, jestem właśnie na Tajwanie, na Face of Beauty International dwa tysiące czternaście, razem z moją współlokatorką Miss Szwecji. Życzymy wam wesołego Halloween. Happy Halloween. Bye bye.
W wieku osiemnastu lat Ivana przeprowadziła się do Kuala Lumpur, stolicy Malezji, gdzie jej kariera nabrała tempa. Podpisała kontrakt z agencją Triumph Agency, chodziła po wybiegach i brała udział w prestiżowych sesjach zdjęciowych, marząc o tym, by pewnego dnia zostać modelką Victoria's Secret. W dwa tysiące siedemnastym roku Ivana poznała Lukasa Kramera, belgijskiego modela, i zaczęła się z nim spotykać. Łączyła ich pasja do mody i wzajemne wspieranie się w karierze. W tym samym roku przygotowywała się do udziału w konkursie Top Model Belgium dwa tysiące osiemnaście w Paryżu, wydarzeniu, które mogło otworzyć jej drzwi na światową scenę. Ale choć zawodowo świetnie sobie radziła, Ivana zaczęła również zagłębiać się w nocne życie Kuala Lumpur, znane z ekscytacji, ale i wielu zagrożeń. W październiku dwa tysiące siedemnastego roku została przedstawiona amerykańskiemu małżeństwu, Aleksandrowi i Lunie Johnson, mieszkającym na dwudziestym piętrze apartamentowca Cap Square Residence, położonego między ikonicznymi wieżami Petronas a centrum handlowym Surya Mall. Aleksander, czterdziestoczteroletni, był odnoszącym sukcesy traderem kryptowalut, natomiast trzydziestojednoletnia Luna pracowała w edukacji. Para, mająca małą córkę, słynęła z bujnego życia towarzyskiego i cieszyła się wpływami w Kuala Lumpur, gdzie Aleksander mieszkał od prawie dekady. Pierwsze spotkanie Ivany z Johnsonami miało miejsce w popularnym klubie nocnym Prime podczas imprezy halloweenowej. Luna, która identyfikowała się jako biseksualna, szybko nawiązała z Iwaną kontakt na parkiecie, tańcząc prowokacyjnie i, jak to później określiła, sensualnie, ale bez pocałunków. Według Johnsonów Ivana sprawiała wrażenie dojrzalszej niż wskazywał jej wiek. Sądzili bowiem, że ma dwadzieścia sześć lat. Aleksander zapamiętał, że Ivana skomplementowała Lunę, mówiąc, że jest niesamowita. Od tamtej nocy Ivana, Aleksander i Luna utrzymywali kontakt przez WhatsApp, wymieniając się komplementami. Johnsonowie opisywali Iwanę jako charyzmatyczną i pewną siebie, a Luna była zafascynowana jej urodą. czwartego listopada dwa tysiące siedemnastego roku Johnsonowie zaplanowali weekend bez córki i zaprosili Iwanę, by spędziła noc z nimi w Concorde Hotel w Kuala Lumpur. Tam cała trójka przeżyła intymne chwile, co zapoczątkowało bliższą relację. Następnego ranka Ivana wysłała do Luny wiadomość. Cześć, seksowna, co porabiasz? Dzięki za wczoraj. Luna odpowiedziała ciepło, sugerując, że chciałaby ją znowu zobaczyć. No i w kolejnych dniach Ivana i małżeństwo Johnson nadal się spotykali, odwiedzając elitarne kluby w całym mieście i pogłębiając swoją więź. Ivana, która mieszkała u przyjaciół w czasie pracy w Kuala Lumpur, wydawała się przeżywać szczyt swojej młodości, łącząc obiecującą karierę z intensywnym życiem towarzyskim. Ale nocne życie wystawiało ją również na świat pełen ekscesów, gdzie narkotyki i imprezy były częścią tego wszystkiego.
I to prowadzi nas do szóstego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku, nocy poprzedzającej tragedię, która zmieniła wszystko. Tego wieczoru Ivana wzięła udział w evencie w Mantra Rooftop Bar, luksusowym lokalu znanym z oszałamiających widoków i zamożnej klienteli. Pojawiła się tam w ramach kontraktu modelingowego, typowego zlecenia, w którym modelki są opłacane za przyciąganie tłumów do klubów. Jej agent, który chciał pozostać anonimowy, powiedział, że na początku wieczoru Ivana wydawała się w porządku, ale szybko zaczęła szukać narkotyków, a konkretnie ekstazji. Około godziny dwudziestej drugiej do Ivany w Mantra Rooftop Bar dołączył Aleksander i Luna Johnson. Monitoring uchwycił całą trójkę tańczącą razem w tłumie. Widziano, jak Ivana i Luna wielokrotnie udają się do łazienki, co wzbudziło podejrzenia o zażywanie narkotyków. O godzinie drugiej piętnaście w nocy, już siódmego grudnia, cała trójka opuściła Mantra i udała się do klubu Nine, innego ekskluzywnego lokalu, aby świętować urodziny znajomego. Klub ten słynął z bogatej klienteli, ale też tego, że był gorącym punktem obiegu narkotyków. O godzinie piątej dwadzieścia dwa rano monitoring z Nine zarejestrował, jak Ivana i Johnsonowie opuszczają klub. Widać było, jak Aleksander wnosi Iwanę do windy. Dziewczyna miała ręce wokół niego i żartobliwie machała nogami. Luna szła za nimi, wyraźnie zmęczona. O piątej czterdzieści cztery cała trójka dotarła do Cap Square Residence i wjechała do mieszkania Johnsonów na dwudziestym piętrze. Tam Luna odesłała nianię, która zajmowała się ich córką, i wszyscy razem osiedli w apartamencie. Ivana i Luna siedziały na kanapie, pijąc cydr, podczas gdy Aleksander poszedł spać. Około szóstej trzydzieści rano Ivana rozmawiała przez telefon ze swoim chłopakiem, Lukasem Kramerem. Obiecała wrócić wcześniej, ale powiedziała, że została dłużej, aby porozmawiać z przyjaciółką. Lukas przyjął to tłumaczenie spokojnie, ale kilka minut później otrzymał telefon od Luny, która potwierdziła, że Ivana jest z nią i zapytała, czy wszystko jest w porządku. Lukas uznał ten telefon za dziwny, ale pomyślał, że Ivana jest po prostu u innej koleżanki. Nie miał pojęcia, że była z tą parą. O siódmej dwadzieścia cztery Ivana wysłała Lukasowi selfie z podpisem Just Relaxing. Lukas zauważył, że ton wiadomości był nietypowy jak na nią, ale uznał to za efekt długiej nocy imprezowania. Według Luny tego ranka Ivana była bardzo pijana. Podczas gdy Luna szykowała córkę do szkoły, Ivana została na kanapie, rozmawiała i piła. O siódmej czterdzieści pięć Luna zabrała córkę do szkoły, a ósmej piętnaście wróciła. Po powrocie zastała Iwanę leżącą w łóżku obok Aleksandra, który wciąż spał.
Luna dołączyła do nich, mówiąc: teraz jestem wolna. Ona i Ivana spędziły potem czas na kanapie, gdzie, jak twierdzi Luna, Ivana rozebrała się, puściła muzykę i obie przeżyły intymne momenty. Potem Luna wykończona poszła spać z Aleksandrem. O dziesiątej obudziła się i zobaczyła Iwanę chodzącą po apartamencie i mówiącą do siebie, śmiejącą się. Zachowania, które uznała za dziwne. Nadal zmęczona wróciła spać na kanapę. O trzynastej dwadzieścia pięć Luna znów się obudziła i zauważyła, że rzeczy Ivany, ubrania, buty, torebka i telefon wciąż leżały porozrzucane po apartamencie, ale samej dziewczyny nigdzie nie było. Uznała, że Ivana wzięła jakieś ubrania i poszła na sesję zdjęciową, o której wcześniej wspominała. Nie zastanawiając się nad tym dłużej, Luna ponownie zasnęła. I taką właśnie wersję zdarzeń Luna przedstawiła władzom. O godzinie czternastej czterdzieści pięć, siódmego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku mieszkaniec szóstego piętra Cap Square Residence wrócił do swojego apartamentu i dokonał wstrząsającego odkrycia. Drewniana balustrada balkonu była zniszczona, a wszędzie leżały porozrzucane odłamki. Kiedy podszedł bliżej, coś wśród szczątków odebrało mu dech w piersiach. Nagie ciało młodej kobiety, zesztywniałe, z ramionami skrzyżowanymi na piersi, w pozycji, która wydawała się niemal rytualna, jak mumia. Natychmiast wezwał policję, zgłaszając, że wyszedł z domu o dziewiątej trzydzieści rano i wrócił o czternastej czterdzieści pięć, co oznaczało, że upadek nastąpił w tym przedziale czasowym. Co ciekawe, nikt w budynku nie zgłosił, by słyszał lub widział cokolwiek, mimo że upadek z czternastu pięter, rozbijający drewnianą balustradę, powinien wywołać ogromny huk. Ciało zostało później zidentyfikowane jako Ivana Smit. Śledczy przeanalizowali nagrania z kamer monitoringu budynku, by odtworzyć ostatnie godziny życia Ivany. Na nagraniu widać, że o godzinie piątej czterdzieści cztery rano weszła do windy razem z Aleksandrem i Luną Johnson, mieszkańcami dwudziestego piętra. Nie zarejestrowano jednak, by kiedykolwiek opuściła budynek. Policja udała się więc do mieszkania Johnsonów w towarzystwie administracji budynku. Pierwsza próba kontaktu zakończyła się niepowodzeniem. Funkcjonariusze relacjonowali, że słyszeli wewnątrz dźwięki przesuwanych przedmiotów, jakby wazonów, ale nikt nie otworzył drzwi. O godzinie siedemnastej policjanci wrócili. Tym razem Aleksander i Luna otworzyli. Twierdzili, że nie mają pojęcia, co stało się z Iwaną, mówiąc, że spali, gdy rzekomo miała wypaść z ich apartamentu około godziny dziesiątej rano. Policja znalazła rzeczy w środku należące do niej. Ubrania, torebkę, buty, telefon, ale w tajemniczy sposób brakowało bielizny. Dziennikarze opisali reakcję Johnsonów jako niepokojąco obojętną. Nie chcieli nawet zobaczyć balkonu, ani nie okazali żadnego widocznego szoku z powodu śmierci Ivany. Aleksander i Luna Johnson zostali początkowo zatrzymani, ale nie za śmierć modelki. Aresztowano ich pod zarzutem używania narkotyków, bardzo poważne oskarżenie w Malezji, gdzie samo posiadanie nielegalnych substancji może grozić karą śmierci.
Pierwszy test narkotykowy dał wynik pozytywny. I co dziwne, Johnsonowie zażądali ponownego badania, które tym razem wyszło negatywnie. Drugi test budzi poważne wątpliwości. Dlaczego władze zgodziły się na ponowne badanie, które podważyło wyniki pierwszego? Czy był to efekt przywileju albo wpływów finansowych? Podczas pobytu w areszcie Johnsonowie otrzymali niezwykle korzystne traktowanie. Zezwolono im na wykonanie telefonu do swojej gosposi, instruując ją, by posprzątała apartament. Kobieta usunęła odłamki butelki po cydrze, które mogły stanowić dowód, niszcząc miejsce zdarzenia, zanim śledczy zdążyli je właściwie zabezpieczyć. Zdjęcia z miejsca zdarzenia również zostały skrytykowane, obejmowały tylko kilka kadrów zamiast pełnej dokumentacji sądowo-medycznej. Dwóch malezyjskich patologów początkowo orzekło, że Ivana zginęła w wyniku obrażeń typowych dla upadków z dużej wysokości, uznając śmierć za wypadek. Według malezyjskiej sekcji zwłok przewidywany czas zgonu mieścił się między szóstą pięćdziesiąt a czternastą w dniu siódmego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku, przy czym oznaki stężenia pośmiertnego zaczęły się pojawiać około dziesiątej jedenastej. Władze Malezji bardzo szybko uznały sprawę za wypadek, tłumacząc ją alkoholem i narkotykami. Zamknęły dochodzenie w ciągu jednego dnia. Ale jak mogli tak szybko odrzucić możliwość udziału osób trzecich? To chłopak Ivany, Lukas Kramer, przekazał rodzinie druzgocącą wiadomość. Natychmiast jej rodzice Marcel i Anser Stappen oraz brat Fred polecieli do Kuala Lumpur, aby odebrać ciało Ivany i domagać się odpowiedzi. Ale zamiast tego napotkali opór. Malezyjskie władze nalegały, by rodzina podpisała dokument stwierdzający, że śmierć Ivany nie była przestępstwem, lecz wypadkiem. Powiedziano im, że ciało zostanie wydane dopiero po podpisaniu. Rodzina odmówiła, przekonana, że okoliczności są podejrzane. Kiedy w końcu zobaczyli ciało córki, zauważyli na jej rękach i nogach siniaki, które nie wyglądały na efekt upadku. Choć urzędnicy w Malezji uznali jej śmierć za wypadek, dla rodziny wyglądało to jak tuszowanie sprawy. Podjęli decyzję, by sprowadzić ciało Ivany do Holandii na bardziej szczegółową sekcję zwłok. Tam znany patolog doktor Frank van der Hort zbadał jej szczątki. Jego ustalenia podważyły pierwotny raport. Odkrył poważne obrażenie głowy, które jego zdaniem powstało przed upadkiem. Holenderska sekcja wykazała również obecność alkoholu, kokainy i niebezpiecznej substancji o nazwie pnama we krwi Ivany, narkotyku, który powoduje przegrzanie organizmu, niewydolność serca i śmiertelne przedawkowanie nawet w niewielkich dawkach. Co ciekawe, Johnsonowie mieli negatywny wynik na obecność pnama, co rodziło kluczowe pytanie: skąd Ivana wzięła tę substancję? Czy mogła zostać jej podana bez jej wiedzy?
Doktor Waderhort ujawnił też inne niepokojące szczegóły. Pozycja ciała Ivany ze skrzyżowanymi rękami na piersi była niezwykle nietypowa przy upadku. Zazwyczaj ciało instynktownie przygotowuje się do uderzenia z kończynami wyciągniętymi do przodu. Zauważył również wyraźne oznaki stężenia pośmiertnego, które zaczyna się mniej więcej godzinę po śmierci, sugerując, że Ivana już nie żyła w chwili upadku. Na miejscu zdarzenia było też bardzo mało krwi, co wskazywało, że jej serce prawdopodobnie przestało bić jeszcze przed uderzeniem. Na ciele wykryto męskie D N A, które jak potwierdzono należało do Aleksandra Johnsona. Zostało znalezione pod paznokciami Ivany oraz wewnątrz jej ciała. Nawet konstrukcja balkonu wzbudzała wątpliwości. Miał on wysoką barierkę oraz jednostkę klimatyzacyjną ustawioną przy krawędzi, co sprawiało, że przypadkowy upadek był bardzo mało prawdopodobny, nawet w stanie nietrzeźwości. Aby spaść, Ivana musiałaby najpierw pokonać te przeszkody, co wydawało się nierealne. Te ustalenia doprowadziły rodzinę do mrożącego krew w żyłach wniosku. Ivana mogła być ofiarą przestępstwa. dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku Ivana Smit została skremowana podczas prywatnej ceremonii w Roermond w Holandii. Mimo ogromnej rozpaczy jej rodzice, Marcel i Ans, złożyli obietnicę. Doprowadzimy do sprawiedliwości dla Ivany bez względu na wszystko. Byli zdeterminowani, by odkryć prawdę, nawet jeśli oznaczało to walkę z systemem, który wydawał się niechętny w prowadzeniu śledztwa. W lipcu dwa tysiące osiemnastego roku pod rosnącą presją ze strony rodziny malezyjskie władze wszczęły dochodzenie sądowe o charakterze kryminalistycznym, aby ponownie przeanalizować okoliczności śmierci Ivany. Nie był to proces karny, ale stanowił okazję do ponownej oceny dowodów i zadania kluczowego pytania, czy śmierć Ivany była naprawdę wypadkiem, czy też czymś znacznie mroczniejszym. Aleksander i Luna Johnson nie uczestniczyli w dochodzeniu. Opuścili Malezję krótko po śmierci Ivany i przenieśli się do Stanów Zjednoczonych. Odmówili współpracy z organami ścigania. Podczas dochodzenia przesłuchano kilku świadków. Mieszkaniec czternastego piętra, zidentyfikowany jako Tan, zeznał, że około dziesiątej rano usłyszał głośny huk, jakby coś ciężkiego spadło, lecz niczego nie widział. Pracownik budynku podważył wersję Johnsonów, twierdząc, że Ivana wyglądała na odurzoną, gdy wchodziła do apartamentowca, co poddawało w wątpliwość ich zapewnienia, że czuła się dobrze. Przyjaciel Aleksandra, Adam White, zeznał, że Aleksander płakał, gdy opowiadał mu o śmierci Ivany, ale jego wiarygodność została zakwestionowana i ostatecznie wykluczono go jako świadka z powodu bliskiej relacji z podejrzanym.
Patolodzy przedstawiali sprzeczne wnioski. Malezyjski patolog utrzymywał, że Ivana wciąż żyła w momencie upadku, na co miały wskazywać obrażenia wewnętrzne, ale sędzia odrzucił tę opinię jako niewystarczająco udokumentowaną. Doktor Van der Hart, zeznając zdalnie, powtórzył, że Ivana już nie żyła, gdy spadła, powołując się na stężenie pośmiertne i brak krwi na miejscu. Wskazał również, że siniaki na ciele Ivany były niezgodne z upadkiem, sugerując, że mogła paść ofiarą przemocy przed śmiercią. I wtedy padła bomba. Policjantka z Malezji zeznała, że jej przełożony, zidentyfikowany jako Fisel, nakazał jej od początku traktować sprawę jako przypadkowy upadek, mimo że miała podejrzenia udziału osób trzecich. Opisała pracę pod Fislem jako piekło na ziemi, sugerując, że była pod ogromną presją, aby szybko zamknąć sprawę. Mimo wszystko czternastego września dwa tysiące osiemnastego roku sędzia uznał, że śmierć Ivany była wypadkiem, obwiniając za nią nieszczęśliwe zdarzenie związane z alkoholem i narkotykami. Rodzina Ivany była oburzona tym orzeczeniem, nazywając dochodzenie farsą. Nie zamierzali jednak się poddać. Zatrudnili byłego brytyjskiego śledczego Marka Williamsa Thomasa oraz prawnika Davida Wellsa, aby walczyli o sprawiedliwość. W dwa tysiące dziewiętnastym roku duet udał się do Kuala Lumpur, aby sporządzić nieoficjalny raport. Wells publicznie oświadczył, że gdyby sprawa była prowadzona w Wielkiej Brytanii, zostałaby potraktowana jako morderstwo. W marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku sąd malezyjski ponownie otworzył sprawę, uchylając wcześniejsze orzeczenie o wypadku. Sąd przyznał, że nie wszystkie dowody można było zignorować i zwrócił uwagę, że część obrażeń Ivany powstała przed upadkiem. Aleksander i Luna Johnson zostali oficjalnie nazwani podejrzanymi, a śledztwo wznowiono. Dla rodziny Ivany był to promyk nadziei, ale pytania pozostały. Dlaczego Johnsonowie uciekli? Dlaczego pozwolono im na drugi test narkotykowy? I co tak naprawdę wydarzyło się tamtego poranka? Po ponownym otwarciu sprawy Aleksander i Luna, mieszkający już w Miami na Florydzie, odmawiali wciąż współpracy. W dwa tysiące dwudziestym roku władze Malezji wydały przez Interpol tak zwaną Blue Notice, aby pomóc ich namierzyć, ale bez skutku. Reporter Daily Mail w towarzystwie ekipy filmowej odnalazł Lunę na ulicach Miami. Kobieta była uprzejma, ale prosiła, by wyłączyć kamerę, twierdząc, że ona i Aleksander otrzymywali groźby w internecie, w tym anonimowy telefon z pogróżką porwania ich córki. Sprawa Ivany Smit wywołała oburzenie w Malezji, budząc obawy o wpływy bogatych i możliwe luki w systemie wymiaru sprawiedliwości.
Rodzina Ivany, pod przewodnictwem matki Ann, nadal walczyła o sprawiedliwość. W roku dwa tysiące dwudziestym trzecim zwrócili się bezpośrednio do malezyjskiego premiera Anwara Ibrahima, prosząc o wsparcie w ponownym otwarciu sprawy karnej. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym rodzina podjęła nowy krok w swojej walce. Wniosła pozew cywilny przeciwko rządowi Malezji, inspektorowi generalnemu policji oraz Ministerstwu Spraw Wewnętrznych, zarzucając im zaniedbania i niewłaściwe prowadzenie śledztwa. Matka Ivany oskarżyła władze o to, że nie zabezpieczyły miejsca zdarzenia, zbyt wcześnie ogłosiły przyczynę śmierci oraz przeprowadziły nieadekwatne dochodzenie. dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku rząd Malezji zaproponował mediację w celu rozwiązania sprawy. Rodzina początkowo wyraziła gotowość pod warunkiem, że proces będzie przeprowadzony w dobrej wierze. Jednak negocjacje załamały się i sprawa została wyznaczona na proces cywilny trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tymczasem wydano nowy Blue Notice, próbując zlokalizować Aleksandra, wówczas pięćdziesięciojednoletniego, oraz trzydziestosiedmioletnią Lunę, w nadziei sprowadzenia ich na przesłuchanie. Siedem lat po śmierci Ivany Smit jej rodzina wciąż walczy o sprawiedliwość. Proces cywilny przeciwko malezyjskim władzom, rozpoczęty trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, jest ważnym krokiem. Ale perspektywa procesu karnego przeciwko Johnsonom nadal pozostaje niepewna. Interpol wciąż ich poszukuje, lecz ekstradycja ze Stanów Zjednoczonych do Malezji jest skomplikowana, a dostępne dowody mogą nie być wystarczająco mocne, by wesprzeć oskarżenie. Dla Marcela i Ann walka nie dotyczy wyłącznie kary. Chodzi o uhonorowanie pamięci Ivany i upewnienie się, że jej śmierć nie zostanie zapomniana. Jak to możliwe, że tak młoda dziewczyna, pełna życia i ambicji, zginęła po upadku z czternastego piętra balkonu? Dlaczego władze Malezji tak szybko odrzuciły możliwość udziału osób trzecich? Co tak naprawdę ukrywają Aleksander i Luna Johnson? Czy wpływy i pieniądze naprawdę mogą kupić milczenie w Malezji? Najważniejsze pytanie brzmi, czy Ivana kiedykolwiek doczeka się sprawiedliwości, której jej rodzina tak desperacko poszukuje? Zagadka pozostaje nierozwiązana. Rodzina nadal walczy, a świat nadal patrzy. A ty co myślisz? Co wydarzyło się naprawdę? Wypadek czy zbrodnia? Dziękuję wszystkim za odsłuchanie do samego końca, za każde polubienie, komentarz i subskrypcję. A jak klikniecie jeszcze w dzwoneczek, to tym bardziej będę wdzięczny. Do usłyszenia.